Podczas ferii dla dzieci i młodzieży z gminy Pietrowice Wielkie zaplanowano szereg atrakcji. Stacja Kultura działająca od maja zeszłego roku przygotowała zajęcia stacjonarne oraz wyjątkowe wycieczki. Stacja Kultura z Pietrowic Wielkich działa od maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wyremontowanym kolejowym budynku dawnego dworca. Ferie zaprasza do siebie na zajęcia oraz warsztaty przygotowane specjalnie na czas wolny od nauki. Dzieci i młodzież szkolna może brać udział w ciekawych zajęciach, konkursach i warsztatach takich jak łamigłówki, planszówki, puzzle, turniej piłkarzyków oraz turniej strzelecki. Będzie też tanecznie podczas warsztatów hip-hopowych oraz filmowo podczas seansu Akademii Pana Kleksa z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku i konkursu plastycznego Śladami Pana Kleksa. Ponadto odbędzie się spotkanie z historią podczas warsztatów archeologicznych oraz spotkanie z magią podczas warsztatów Małego Chemika. Dla dzieci z Pietrowic Wielkich oprócz stacjonarnych zajęć zaplanowano szereg wycieczek, między innymi wyjazd na lodowisko w Pszowie, do Katowic do bajki Pana Kleksa oraz do kina Bałtyk w Raciborzu na Akademię Pana Kleksa. Natomiast dla starszych dzieci dodatkowa propozycja to młodzieżowe piątki na stacji Kultura oraz disco party. Pietrowicka Stacja Kultura oferuje atrakcje dla mieszkańców gminy przez cały rok. Zajęcia pozwalają na aktywną integrację mieszkańców w każdym wieku, a wyjątkowa oferta przygotowana dla dzieci i młodzieży w czasie wolnym od nauki zapewnia najmłodszym mieszkańcom gminy atrakcje, które nie pozwolą na nudę oraz zapewnią miłe wspomnienia.